Without D C T Gdansk, these ships from Asia could not call here.
Bez D C T Gdańsk te statki nie mogłyby tutaj zawijać. Polskie towary musiałyby być przeładowywane w innych portach Europy Zachodniej na mniejsze jednostki lub być dostarczane za pośrednictwem samochodów ciężarowych lub kolei do Polski przez setki kilometrów.
Polish goods would have to be transshipped over ports to the west, uh, or be trucked or trained many hundreds of kilometers. This would increase the cost, it would increase the time of delivery, and it would increase the carbon footprint of all goods from Asia to Poland.
To zwiększyłoby koszt, wydłużyłoby czas oraz zwiększyłoby emisję gazów cieplarnianych dla towarów, które uczestniczą w międzynarodowej wymianie towarowej z Polski.
To historyczne wydarzenie dla naszych firm, dla Gdańska, dla Polski. O O C L Hong Kong ma pojemność dwadzieścia jeden tysięcy czterysta trzynaście T U, prawie czterysta metrów długości i sześćdziesiąt metrów szerokości. Statek ten będzie regularnie pływał w serwisie L L jeden, który łączy porty Dalekiego Wschodu do Polski, do Gdańska.
Ten największy na świecie kontenerowiec, który zawinął do nas do Gdańska, do terminala kontenerowego, jest symbolem. Pokazuje, że już nie musimy czekać na wielkie statki, które zawijają do Hamburga, do Rostocku, do Bremerhaven, do Rotterdamu. On pokazuje, że również na Bałtyku my w Polsce potrafimy przyjąć, rozładować sprawnie największe statki na świecie.
Z naszej strony jako zarządu portu deklaruję rozbudowę infrastruktury dostępowej, drogowej, kolejowej. Zrobimy wszystko, aby największe jednostki wpływały do Gdańska i mało tego, żeby w tym Gdańsku pozostały.
Krajowa Administracja Skarbowa, Służba Celno-Skarbowa zrobi wszystko, ażeby podołać wyzwaniom, które stawiane są tutaj na terminalu przez gospodarkę morską. Będziemy na bieżąco starać się zapewnić jak najsprawniejszą obsługę.